Co teraz zrobimy? Przecież nie możemy tam wrócić.
Przeniesiesz nas do jaskini za pomocą swojego berła?
Mm, mm, nie ma mowy, bo jeszcze wylądujemy w jakiejś łazience.
Stella musi dokładnie znać miejsce docelowe. Inaczej możemy wylądować gdziekolwiek.
To nie będzie łatwe. Layla, możesz określić, jak daleko są podziemia Cytadeli?
Dość głęboko. Hmm. Prawdopodobnie gdzieś pod dnem tej doliny. Być może.
Więc zejdziemy tam.
A?
Użycie demolekulatora byłoby zbyt ryzykowne.
Dłużej już nie zniosę widoku tych potworów. Hm.
Dajcie nam spokój, wynoście się stąd! Mm.
Od rana na nie krzyczysz. I co to dało? Ból moich wejść audio.
Te potwory są wstrętne.
Dobra, posłuchaj mnie, póki ci nie pękną. Musimy w końcu coś zrobić, żeby przegonić te paskudztwa. Przestań siedzieć w tym trybie nic nie robienia.
Czekania.
Wszystko jedno, pomóż mi. Jeśli one się stąd nie wyniosą, to zaraz nie wytrzymam.
Są tak brzydkie, że nie mogę na nie patrzeć.
Przestańcie narzekać, bo wyorbituję.
Och, to jakiś koszmar. Dosyć!
O, no i po krzyku. Co się dzieje, Lokit? Wszystko w porządku?
Nie skończymy tak jak oni, prawda?
Biedactwa, ale same jesteście sobie winne. Jestem zmuszony wezwać eksperta. <laughs>
Spokojnie! Klatka energetyczna nas ochroni. O nie! Nie ruszajcie się! Nawet nie drgnijcie!
Nieznośne wróżki. Wasze milczenie bardzo mnie złości. <laughs> Takie słodkie i odważne. Spróbuję z tobą.
Dobrze, wygrałeś! Powiem wszystko, wioska jest...
Cicho bądź! Nie rozumiesz, Lokit? Bez nas nigdy nie znajdzie naszej wioski, dlatego nic nam nie zrobi.
Tobą zajmę się pierwszą.
Uważajcie, łatwo można stąd spaść.
Nie podoba mi się tutaj. Tylko niestety nie ma innej drogi.
Rety, ale tam jest jasno. Macie może krem z filtrem?
Stella, jeśli chcesz, to wróć na ziemię.
Nie żartuj, idę z wami.
Stella, raczej nie powinnaś wychodzić ze światła. Lepiej tutaj na nas zaczekaj.
Nie, zejdę tam, nie mam zamiaru na nikogo tu czekać i nie zostawię Brandona w łapskach tej modliszki z rybią twarzą.
Czekajcie! Już wiem, jak się tam dostaniemy.
Hmm?
Szybko!
Hej, niezła jesteś!
Sport zawsze był moją pasją.
Ale jak widać, nie dla wszystkich.
Mówiliście może coś o jakiejś pasji?
Bloom, uważaj. <laughs> O, o.
Stella!
Mam nadzieję, że za to poświęcenie Brandon kupi mi nową kieckę.
Patrzcie! Miałaś szczęście, Stella. Mogłaś skręcić sobie kark. Te skały są bardzo kruche, ale dla nas to bardzo dobrze.
Demolekulator! Możemy przenieść się parami?
Nie, zrobimy to wszyscy razem. Nie zapominaj, że musimy się zmieścić w dwudziestu pięciu sekundach.
O.
Jesteście gotowe?
E, Sky, jesteś pewny, że to bezpieczne? A! Bloom, jeśli coś mi się stanie, to weź sobie wszystkie moje ciuchy!
O. Gdzie jest Stella?
Nie mam pojęcia.
Wiedziałam, ciągle jest za słaba. Stella! Nie!
A!
O, jesteś!
A! A! Obrzydliwość!
Nic ci się nie stało?
Tam był robal i łaził po mnie.
Czy to ten?
Tak!
Brandon będzie ci też chyba musiał kupić szampon.
I to jabłkowy, żeby pasował do glisty. <laughs>
Patrzcie!
Hmm?
Co?
Co?
Niemożliwe. Jesteśmy pod mroczną twierdzą.
Mm, jaki przyjemny.
I rozświetlony.
Właśnie tam są wróżki.
Ech, musimy przejść po wiszącym moście?
No coś ty, polecimy.
A.
Wiesz co, Sky, mam świetny pomysł. Może lepiej tu na nas zaczekaj. <laughs>
Pójdziemy piechotą.
Och, nie chcecie się rozdzielać?
Stella! Jeżeli teraz się przemienimy, to może nam nie starczyć sił na później.
Ruszajmy. Trzymajcie się mocno. Mostek będzie się kołysał jak łódka w czasie sztormu.
Kiedyś spędziłam lato w szkole pod żaglami, więc nie ma problemu.
Poważnie?
Najpierw pójdziemy po wróżki, tylko czemu na piechotę, no a potem po Brandona. Musimy tam dotrzeć, zanim powie jej tak.
Nie! Proszę was, zaprowadźcie mnie do księżniczki! Ach, zrozumcie, muszę przekonać tę wariatkę, że ten nasz ślub to wielki błąd. Pomóżcie mi!
O, co on zrobił? O nie, księżniczka nas ukarze.
Zaprowadźcie mnie do niej.
Mój narzeczony chce mnie widzieć?
O!
To oburzające! Jeżeli zaraz nie poprawisz fryzury, to rozszarpię cię na strzępy paznokciami i usmażę w kwasie siarkowym! I przestanę płacić twoje podatki!
Księżniczko, muszę z tobą porozmawiać.
Hmm. Hmm. Później będzie mnóstwo czasu. Właściwie całe życie.
Ech.
Hej, co jest, Kiko? To dziwne. Nie działa.
Widziałaś gdzieś Piw?
Chyba nie straciłam danych.
Tu jesteś, mała śpioszka. Przynajmniej ona nie traci energii na zamartwianie się. Jak one mogły wybrać się w tak niebezpieczną misję bez nas? To straszne!
Może tutaj będzie działał. Muza, mój palmtop się zepsuł i nie mogę odebrać danych. Niestety nie połączymy się z dziewczynami. Świetnie, instaluje mi się nowy program. O, przecież to wróżka.
Cześć, mała. A, a, hej, puść ją, Tecna.
Wszystko dobrze?
A co ma nie być?
O!
Super! Nie poleciałam na festyn do ciemnego lasu. Zostałam w domu, bo znów uderzyłam się w głowę.
Mm, biedactwo.
Niestety żadna z wróżek nie wróciła stamtąd. Domyślałyśmy się, że stało się coś złego, ale bałyśmy się opuszczać wioskę. Potem przyszła nasza przyjaciółka Layla, powiedziała, że nam pomoże i kazała czekać. Ale minęło już tyle czasu, a ona ciągle nie wraca. Właśnie dlatego jestem w Alfei. Przyleciałam tutaj po pomoc. Wysłano mnie z misją.
Chyba ja też się rozpłaczę.
No już. Przestań płakać, dobrze?
Dobrze. I wiecie co? Już nigdy nie będę płakać. Hej, to Pif! Hurra! Pif, moja kochana Pif! Och, och, tak bardzo się o ciebie martwiłam.
Kiedy powiemy jej o Leili, to pewnie zemdleje.
Więc lepiej się wstrzymajmy.
Tuta, patuta.
Ja pójdę, a wy pomóżcie Stelli.
Poradzę sobie. Chociaż przydałoby się słońce. O!
Patrzcie! Layla! Layla! Wiedziałam, że wrócisz! Jak dobrze znowu cię widzieć!
<laughs> Wszystko dobrze?
Bywało lepiej.
Wyciągniesz nas stąd, Layla?
Spokojnie, wszystko jest przygotowane.
Musisz zniszczyć to godło. To ono zasila klatkę.
Dobrze, zajmę się tym. Magiczna transformacja! Lejli! Czekaj ty! O, o! Cofnijcie się! Pełna moc!
To mój najmocniejszy atak.
Udało się!
Nie, Amore. Chodź ze mną, Lokit.
Postaraj się znaleźć najsłabszy punkt osłony.
Dobrze się czujesz, Stella?
Tak, świetnie. Zaraz tam będę.
Sky, chodźmy do Layli.
Bloom!
Kim jesteście?
To Trix.
Darcy.
Storm i Icy.
Były w świetlistej skale.
Słyszałam, że stamtąd nie można uciec.
Wszystko jest możliwe, bo mamy specjalne dary. <laughs>
Czy ona musi tak rechotać?
Kto cię o coś pytał?
Teraz się zabawimy.
Musimy wyrównać stare rachunki. To będzie wasz koniec!
No dalej, Lokit.
Tu nie ma słabego punktu. Ta osłona jest odporna na magię.
W takim razie zrobimy to siłą.
Layla, nie!
Layla! Boli?
Ona zaraz nas zaatakuje.
Ua, lodowa furia! <laughs>
Stella, uważaj!
Teraz to przegięłaś.
Hej, za tobą! Transformacja!
My, dziewczyny z Winx, mamy energię, która daje moc pokonania złych czarownic. Trix!
O masz, ty wiedźmo!
Mroczny wir!
Stella!
O nie!
Uważaj!
O!
Ostrożnie!
O!
Dzięki, Sky. O, o.
Zamarzły ci kiedyś stopy?
Co ty? Przestań!
Jesteś taki słodki, ale wypadasz z gry.
Hej, ktoś tu mówi o grze? To pogramy w zbijaka.
To żałosne.
A?
Kto to jest?
Nic nie widzę!
Przestań!
O, o, o.
O, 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 niesamowite! Superman!
Sfera Capturas Striga Seferum!
E, dziękuję ci w imieniu nas wszystkich.
Musiałem stąd przegonić te wiedźmy.
Jesteś mistrzem z zakonu Świetlistej Skały?
A czy to takie ważne?
Jak cię zwą?
Wkrótce się dowiecie.
Chyba nigdy nie zrozumiem dziewczyn. O rety, znowu te potwory! Szybko, nie mogą nas zobaczyć!
Czekajcie, to są wróżki.
Chodź tu, Layla!
Nareszcie!
O!
To są moi nowi przyjaciele. Bloom, Stella i Sky.
O!
Jesteś taka urocza.
A ty jesteś słodka.
Stella i komplementy? Co się tutaj dzieje?
To połączenie, miłość od pierwszego wejrzenia między czarodziejką i wróżką. Nierozerwalna więź.
Jestem Amore, wróżka miłości.
A ja Stella, czarodziejka.
O, cześć, jestem Lokit, wróżka portali. Będziesz się mną opiekować?
Są tak słodkie, że zaczynam je lubić. <laughs>
Właśnie tak nas uratował.
Zaraz, zaraz, a jak wam się udało uciec z klatki?
Cóż, ta zapora nagle zniknęła.
Więc nie uratował was Paladin?
Słuchajcie, dziewczyny, ja też uwielbiam takie pogaduszki, ale mój Brandon czeka na pomoc. Ruszajmy!
Stella ma rację. Musimy po niego pójść. Czas ucieka.